Siema, ja jestem Dejwid i dzisiaj będziemy grali razem z Nexusem.
Siema. Ja chcę tylko powiedzieć, żebyście zostawili suba i lajka, też na moim kanale.
KANAŁ Nexusa będzie w opisie.
Tak. Podlinkowany.
<coughs>
Zależy jaka jest długość, nie, więc.
No tu będzie chyba 40 minut.
No. A jakbyście się pytali, widzowie, z jakiego programu korzystam, z CapCuta korzystam, kurwa.
I oczywiście nagrywanie z OBS.
Ale OBS to jest podstawa.
No są też inne programy.
Nvidia, ale Nvidia jest gówniana. Ej, dobra, Steve to są. Steve, ja pierdo!
Ej, ej, ej.
Powiedziałem ja pierdo. Nie, nie dokończyłem, tak?
Nie pierdź, nie pierdź.
A to już inna sprawa.
<coughs>
<laughs> Move it, son. Kurda. Pink na strefę B.
No i trzeba wypikać.
Take info.
Mam dwóch.
Dobrze.
Jeszcze jeden u mnie.
Tak. Dobrze.
Do spania.
Spanko. Oj, Glocka se wezmę, Glocka se wezmę. Ja będę takie upokorzenie im robić, ja będę ich Glockiem. A, bo dobra, jednak nie.
Dawaj tą bronią, co ja właśnie kupiłem.
Co? Jaką?
Z Z8.
Z8? Ja nie mam Z8.
Z Zeuskiem!
A, Zeusem, no to Zeusa, no Zeusa mi stać jeszcze.
Gościu, ej. Widzisz, co ja mam?
<laughs> Negev?
Idź na rampę, idź na rampę, ta nego. Idź na rampę, mówię.
No jestem na rampie.
No ale to jest nie rampa.
Ja cię troluję.
To ci wyszło.
Zostawiam.
A, dobra, bo ty ich zabiłeś. Ja myślałem, że... Nie drzyj mordy.
Co?
Nie drzyj mordy.
Kurde.
No gościu.
Też z Negevem zagram.
Niszczymy ich marzenia.
No.
To idź na rampę, dla ciebie to jest rampa.
Żeby
Ja się ustawię w oknie. No idź na to drugie. Idź pod B, idź pod B.
Cicho. No to mów, kurwa, pod B.
No to ja idę pod B.
No to idź pod B.
No to idę pod B.
Cicho, cicho.
Dobra.
No to idź pod A. Ty.
No kurwa.
Dołem chodzą. Przy rampie.
No nie, no pierdzielisz.
U ciebie.
U mnie.
No serio?
U mnie leć. Nie zdążyłem, nie?
Oj, widzę, że oni też chyba mają Negewa.
Negewem nie umiem. Nie, o, to jest Galiler. Galiler chyba. Tak, Galiler.
ASMR, Galirer. Dobra. Nie gramy Negewem jednak.
No nie gramy, bo się celować nim nie da. Lubię Bulbę, przepraszam cię, XD.
Czekaj, co?
Taki mój kolega, który dosłownie kocha Negewa.
Dobra, graj, a nie. Idź druga strona.
Czekaj. Są u ciebie?
Nie.
U mnie są chyba.
U mnie jeden.
Dwóch? Dobra.
Jeden był. Drugiego nie widziałem. I bez paki, bo mi wszedł po drabince. Chcesz kałacha?
Mhm.
To ci wezmę.
Nice. No to daj.
Wziąłem ci.
Później. No dobra. A już mi teraz wywalił, to nie wiem, nie.
<laughs> Nie mogę.
Rzucaj.
Już masz.
Mam? O, ho, ho! Panie i panowie, teraz się zaczyna zabawa.
Idź. Idź tam.
Z nimi po prostu.
Ty chodź tam po prostu, ja idę B. Chyba u ciebie. Dwójka.
Doszedłem. Drugi też?
Widzę, że albo ja zabijam dwóch, albo ty. Ja się schowam.
Nie, ja tylko jak ja mam po prostu kurna akacza i ja mam ich i, kurna i palec głęboko w dupie i tyle.
A czemu ty mówisz? A,
Bo mamusia mnie tak nauczyła.
U mnie.
Mnie też chyba jeden.
Dwóch u mnie.
Pierdzielam się tam do ciebie.
Po co?
Dobrze. Żeby ci pomóc z tymi Steve'kami. Ja będę mówił Steve'ki, bo kurna się nie przyzwyczaję mówić nobe.
Noby.
Noby.
Boby budownicze. <laughs> Idź tędy! Idź tędy.
Okno?
No okno.
Są u ciebie?
Ta. Chyba.
Dwóch czy jeden?
Nie wiem, nie widziałem. Na pewno jeden nie żyje. Drugiego nie widziałem. Ale jak coś, to już sobie dali info. Jeden.
Zabiłem. Ej, ja mam dzisiaj taki pomysł, że ja sobie idę poglądać filmiki z YouTube'a ze starych czasów. Ale tak mi się zachciało.
A po co ci to na odcinku?
Nie wiem. Żeby był fan. Którego nie ma. Bo to strzelanka, nie?
No i zarąbiste.
Dzieci się boją.
I zamknij mordę.
Do mnie poszli.
A to ty chodziłeś. Gościu, ciebie nieuczesana zabija.
No tak! Już plantują. A nie. Dead. Dobrze.
Pakadet. Dostania psy.
Dobra, moja ulubiona połowa teraz. My favorite, kurwa, my favorite.
No i ej, ciebie będzie trzeba tak wypipkać.
Favorite. Wypipkać. I u... Kurwa.
Trzeba z kiedyś zrobić dużą ekipę z CSA
CS Industries. Tak.
i zrobić chowanego.
Mhm. Co jeszcze? Berka chyba.
No, też. Czekaj.
No ty szmato!
Drabinkę ci zeszli?
Nie. Wejście. Trzeba jednym wejściem iść, bo się nie opłaca.
No gdzie oni poszli? Gdzie oni cię kilnęli? A tu.
No tu.
To był odruchowy strzał. Halo?
O, punkt meczowy.
No, wygrałem. Ej, chodź do jednego tajnego miejsca.
Kurde.
Tylko dla chłopaków.
Co ty kurwa mówisz?
Zapraszam do Tojtoja.
Kibel. Ja do innego idę.
<laughs> Ej, kampimy się tu. Wyczekaj. Ej, bo ja se broni nie kupiłem.
Ten Galila.
Patrz mi plecy. Nie tu. Plecy.
Chodź.
Idź plantuj.
Czysto?
Pusto. Idę zobaczyć ich respa, bo go serio nie widzę. Ty siedź na pace.
Uważaj, Karolinka. Nie masz sama. On już odplantować nie będzie mógł.
Czy ja go porobię z Glocka?
Tak.
Jezus Maria.
Blokiem, kurde, z 17 Ja pierdzielę.
<laughs> A ty miał chyba auga.
Jestem dumny. Jestem dumny.
Najdłuższy czas przy życiu. 5 minut.
To ta bomba akurat była. Akurat bomba była, tak to zarobiście wyglądało.
No. Dobra, czyli jeszcze dwie rundki, czy
Jedna, bo chyba i tak za długo będzie trwał odcinek, więc...
teraz już koniec? Chcesz?
Pasa, tak szczerze, nigdy skrzydłowego nie grałem. Grałem tylko te normalnego. Normalnego, nie?
Serio?
No.
Chyba trzeba teraz wygrać, by widzowie słupka zostawili, ale i tak chyba zostawią, bo są fajni. Jak jest jakiś fajny widz, to na pewno zostawi słupka.
Dokładnie.
A jak jesteś chujem, to nie zostawisz.
A? Nie mów tak.
Więc ja tylko powiedziałem świętą prawdę.
Ale to nie śpię. Ej, nie, jakiś Spiderman to jest. On, widzisz, jak on wyskoczył?
Co? Nie widziałem, byłem schowany.
Gosiu, trzeba kiedyś zrobić tylko Glock Challenge.
A że tylko z Glocka?
No.
Albo z Uspa.
No.
Zależy, kto będzie z jaki. Tej.
Dobra, dobra, czekaj. Nie tuptaj. A, kurde, nie tuptaj, a on skacze. Nie wychodź bardziej, by cię nie było widać z balkonu. Tam poszedł. Tam poszedł. Weź zaplantuj. Może ci wyjść tyły.
No właśnie, widzę. To jest, to jest!
Jeszcze jeden.
Ej, weź nie kieruj, bo ja też chcę, co? <laughs>
Co?
Ja też chcę trochę pokierować.
Ale sam pierwszy się wywaliłeś, ja ci dałem.
A co widziałeś? Pakę? No myślałem, że ja miałem pakiet tako.
Kiedyś trzeba też zagrać rundę o lody.
Nie. Co?
No dobra, graj. Ja mam nie kierować, mi powie.
A co cztery, nie?
Ej, zabiję dwóch.
Mordę na kłódkę zajmie, nie? Ja kupuję tylko bronię, bo ja wiem, że... Czy ty żeś SSGK kupił? Pierdolony.
Ej, idź tu bok, idź w lewo. Ja się z nim poszczelam na AWP. Są tam z boku w dwójkę.
Smoka mi rzucili tutaj, więc ja i tak gówno zrobię teraz.
Oj, Digla ma.
No.
Czemu ty z niego tak spamisz?
O. No bo kurna, i tak on we mnie spami, to i tak bym gówno zrobił.
Kurde, female. Czekaj, zróbmy se tak. Ja se nową kupię. Chodź za mną. Tu już kucaj. Chodź za mną.
Idę.
Mamy tu smoka rzuconego. Więc se poczekajmy, aż smoke przeminie.
Mhm.
Ej, chodź tu. Kurna, czekaj. Kucnij stań se na mnie. Kucnij tu w rogu, kucnij tutaj w rogu.
Proszę, proszę.
Proszę, proszę.
Nie da się wygrać.
Dobra, on ma AWP. Trzeba hajs mieć najpierw. <coughs>
No to trzeba akacza kupić.
No i tak nie wygramy.
Kupię akacza.
Czyli wygramy.
No.
Tak, tak myślisz?
To już potwierdzono.
No dobra.
Ja nawet nie wiem, gdzie poszłam XD, ale dobra.
Ja czekam, aż ty przejdziesz. No i dostałem flesza.
Ja nawet nie wiem, czy ja idę z...
Jeden dostał chyba raz.
Ja tutaj idę.
Dobra, idź.
Weź ich zajmij.
Zająłem, zabili mnie. Masz po prawej jednego, co najmniej. Jeszcze po prawej masz jednego. Ej, dobra, typ kupił akacza i od razu wszystkich niszczy. Ja tego nie rozumiem. Ej, serio, to jest jakieś dziwne. Ty jesteś chory.
<laughs> Ja mi nic już do szczęścia nie potrzeba, tylko jakaś.
Typ jest chory.
<laughs>
No idź, dwóch na mnie.
Idę.
Nie wiem, czy dalej ma jeden awkę.
Zginąłem. Ale na jedną rundę akacz zadziałał. No nie powiem, że nie. Na jedną rundę akacz zadziałał. Ale jeszcze mamy szansę, że wygramy jakąś.
No jak byś jednego zabił, ja bym zabił drugiego.
Ale overpa... No.
No ja sobie wezmę Galila.
Ej, masz, dałem ci tego. Flesze ci dałem.
Paki nie chcę.
A flesze ci dałem.
Dobra, paki nie chcę.
No, ale ja ci nie... Ale... A czy ci powiedziałem, że chcę ci dać pakę?
Ale... No nie, wiem. Powiedz, kiedy będziesz wchodził, kiedy mam rzucić flesza.
No nie.
Rzuciłem flesza.
Dobra. Mi smoka rzucili, mi gówno już to.
Nic nie zrobił. Możesz poczekać, aż smoke zniknie.
Nie, bo nie mogę, bo smoka jest. Smok jest.
Możesz poczekać, aż smoke... Powiedz, jak zniknie.
Zniknął.
No to wchodź. Za 5, 4, 3, 2, 1.
Zabiłem.
Drugi jest obity mega.
Amen! Co?
Drugi jest mega obity.
Dobrze.
Znaczy zabity, ale...
<laughs> To teraz już tak, nie? O MVP to ja mam.
Ej, fajną rzecz im zabrałem. Trzeba im kupić flesza.
Piękną. I jak się flesza se... A nie, nie wabika, flesza chcę, kurna.
Specjalnie tak rzuciłem, jakby co.
Spoko.
Dobra, typ jest cheaterem, od razu mi dał heada z igla.
No bo oni są cheaterami!
Ej, ale dobry jesteś na krzyczenie. Byś wygrał ze mną.
Ja pierdolę.
Ze mną byś wygrał na darcie mordy.
No? No dzięki. Mega money. Nie kamizelkę, tylko zestaw do rozbrojenia, o.
Ja chcę digla.
I... Ja też bym chciał digla.
Nie stać cię.
Digleta. Te. Ty broń od boku. Ja od balkonu będę bronił.
Ty broń mi dupy. O dwóch ode mnie.
A to... Tam jest... Zabierz go?
Nie. Cały magazynek mu dałem. Co ty masz za celownik? Widzę, że coś nie działa. Ej, bo ty masz...
To jest.
Bo ty miałeś 14 ammo.
No to nieźle, nie? Jeszcze podłożył sobie bombę.
Ukradli mi SPK. Gdzie jest mój USP?
No niestety. No nie wiem, no nie mam. Ja sobie tutaj Megamoni otwieram.
A tu, na ziemi.
Ja sobie tutaj Megamoni otwieram do jedzenia.
Dobra, gościu. Graj, a nie otwieraj jedzenia.
Co?
Graj, a nie otwieraj jedzenia.
Ty, bo ja chciałem na balkon pójść.
No to idź. Tylko nie biegaj może.
Czekaj!
Tylko może nie biegaj?
No ale to będę szybciej.
Czy ja go zabiję razem ze mną? Nie.
Ja zabiję chłopa.
To ten od boku idzie.
No. No co?
Dawaj go, dawaj go, niszczymy.
Niszczymy to im chyba życie, co?
<laughs>
Marzenia. A kto ty to mówiłeś?
No. Daj mi iść balkon.
Wejdź na balkon.
Dobra, ale mówię, żebyś ty nie szedł ze mną.
Mhm. No okej.
Ty patrz tam, ty patrz tam, ja patrzę od boku.
Ja patrzę właśnie od tego, od przodu.
No to widzę, jak patrzysz właśnie.
Dostałem.
Jeden po headzie.
Uważaj.
Ja też po headzie. Idź sobie na balkon.
No,
A, bo on był po drugiej stronie tego.
Ja z balkonu jestem lepszy, więc ja idę na balkon.
Ej. Ja jednego zabiłem. To obaj na balkon. Deal.
Deal. Trochę głupi, ale dobra.
Ja patrzę od boku.
Ja z drzwi będę. Ja właśnie od przodu. I trochę od boku też. Ale głównie od przodu będę patrzył.
Nie, ja patrzę od boku.
Ale jak... Zajebiście.
Dobrze popatrzyłeś.
No a kacza miał!
Ostatnia, czyli widzowie jednak nie mogą zostawić suba.
No.
To liczmy, żeby nikt nie oglądał do końca.
Się mogą! Ale... Nie klikaj w dźwięk, kurna, ta tytuł. Zajmij bok.
Odcinka.
Zajmij przód. Ja z boku chłopa jestem lepszy. Jak zajmiesz przód? Kurwa.
Dobra, typ jest na odpale full. Pokaż mi jego profil. 26 poziom. Konto z Prime'em, czyli nie kupione. Dobra, to widzowie. Nara.